Reprezentacja Polski kadetek przebywa na zgrupowaniu w Szczyrku i przygotowuje się do ważnego turnieju.
Tak, jest to dla nas bardzo ważny turniej, ponieważ jest to, z jednej strony jest to turniej, czyli Mistrzostwa Europy Wschodniej, tak zwana EWZA, ale z drugiej strony jest to również pierwszy etap kwalifikacji do Mistrzostw Europy Kadetek do lat 17, które odbędą się w przyszłym roku w sierpniu, dlatego też jest to dla wielu zespołów z Europy Wschodniej pierwsza możliwość awansu do finałów Mistrzostw Europy.
Większość kadrowiczek to uczennice Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku. Czy to jest czynnik sprzyjający przygotowaniom?
Myślę, że tak. Pracujemy już tak naprawdę od połowy lipca, gdzie spotkaliśmy się w dosyć dużym gronie. Przez kadrę przewinęło się ponad 20 zawodniczek. Część z nich trafiła tutaj do nas do szkoły i od września tutaj wspólnie trenujemy. Na pewno to pomaga. Pomaga we wspólnym ustaleniu taktyki gry, ze zgrywaniem się, powiedzmy, zespołu, także jest to na pewno duży plus.
Reprezentacja Estonii, Białorusi i Litwy to są te pierwsze, z którymi się zmierzycie, ale są też podczas tego turnieju Rosjanki, Ukrainki. Jaki cel Wam przyświeca?
Chcemy wygrać grupę, to na pewno. I zespół, który wygrywa grupę, gra bezpośrednio z mistrzem, który wygrywa pierwszą grupę, więc no tam faworytem są na pewno Rosjanki, więc w momencie, kiedy my wypełnimy swoje zadanie i wygramy wszystkie mecze u siebie w grupie, zagramy w tym meczu finałowym z Rosjankami w walce o awans do Mistrzostw Europy.